Hej, hej, ja jestem Ponczekk i dzisiaj wracamy z kolejnym odcinkiem z wyzwania stu dzieciaczków. Mamy prawie drugą w nocy, ale tutaj wszyscy domownicy jak zwykle nie śpią. <laughs> Życie po prostu tętni w tym naszym domu w środku nocy. W tym domu nie ma czegoś takiego jak cykl dobowy. Godziny mijają, a tutaj nic się nie zmienia. <laughs> Śpią w środku dnia, w nocy się rysują. No proszę, tutaj się odpręża przy basenie, ma jakieś przemyślenia nasz Puszek. W ostatnim odcinku e, dzieciaki, e, właściwie praktycznie wszyscy mieli urodziny. E, no i zrobiłam im tutaj już poza kamerą e, makeovery. Tak wygląda Puszek, tak wygląda teraz nasza Molly. Dała mi okulary. Stwierdziłam, że bardzo rzadko daję moim simom okulary i stwierdziłam, że właśnie fajnie by było je komuś dać. No i stwierdziłam, że właśnie e, no możemy dać, e, ojejku, Molly, e, możemy dać Molly parę okularów. E, no i generalnie chyba będę starała się to częściej robić. Tutaj jest Klaus, tak jak mówiłam, zostawiłam mu takie dłuższe włosy, tylko zmieniłam mu fryzurę na taką z kucykiem. Dobra, Harper sobie śpi. No i tutaj nasza Inez nie śpi, ale co ty robisz? Ty nic nie robisz. Poleż sobie na brzuszku. Jakie ty masz w ogóle tutaj etapy? Okej, tu masz trzy, trzy. Ej, to my wystarczy właściwie, bo ty już miałaś siadanie. To wystarczy, że my tutaj cię nakarmimy pierwszy raz kaszką, czy, czy coś tam i będziemy mogli robić również urodziny, więc fajnie, ale myślę, że to już sobie zrobimy rano. Oprócz tego, no to urodził nam się w zeszłym odcinku Mikołaj, <laughs> który jest synem Mikołaja, więc no nie mogę się doczekać po prostu, aż już podrośnie i zobaczymy, jak wygląda. Generalnie no to pewnie będziemy mu tak samo dzisiaj robić urodziny. Dzisiaj, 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 czy jest tutaj... No właśnie, pokazuje się tutaj, że Mikołaj ma urodziny, no ale zobaczmy, jak to wyjdzie. Będziemy go postarzać w momencie, w którym dostaniemy powiadomienie, że już to możemy zrobić. Co ty robisz tutaj? Czemu? Po, po prostu czemu? Czy ty nie możesz zostawić matki w spokoju? Naprawdę? O nie, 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 nie tobie. Ty, ty se śpi. Ty se śpi, kobito. Ale ty, moja droga, weź, nie wiem, ojejku, tutaj możesz sobie usiąść w jadalni. Po prostu brak słów do, do tych simów. <laughs> O nie, Mikołaj jeszcze tutaj płacze. A co ty jesteś zły? Nie krzycz na Blarfiego, tylko weź go tutaj przytul i może on jest głodny. Weź go nakarm, o. Jeśli chodzi o plany na dzisiejszy odcinek, no to tutaj tradycyjnie staramy się e, tych dzieciaków wszystkich wywalić z domu. Mam nadzieję, że Puszek będzie mieć urodziny dzisiaj. E, gdzieś tutaj jest. No właśnie, on jest piątkowy w liceum, ma tutaj ocenę wspaniałą, jest szansa, że dostanie szóstkę. Molly Tutaj wydaje mi się, że dopiero, um, że dopiero na następny dzień, nie teraz jak pójdzie do szkoły, tylko na następny dzień, no to zrobimy jej urodziny. Xawier, Xawier, mm, no właśnie, on ma ocenę przeciętną, no to, to myślę, że tak samo tutaj jak Molly, a Klaus, Klaus ma czwórkę dopiero. E, dobra, Inez, czemu jesteś smutna? Jesteś głodna w ogóle, ojeju, dobra, to może Puszek też cię nakarmi? E, albo wiesz co, bo ty w sumie możesz tutaj e, o, podać jej kaszkę po raz pierwszy i daj jej może jogurt. No, a oprócz tego, no to e, musimy zajść w ciążę, dlatego że e, no właśnie, nie jesteśmy i trzeba to koniecznie zmienić. Kim ty jesteś? Rej Kolobo. Aha, to jest chyba nasza pokojówka. <laughs> To jest chyba nasza pokojówka, <laughs> która mnie zdenerwowała i której grób jest tutaj. <laughs> No, e, oprócz tego właśnie, jeszcze, jak już jesteśmy na początku odcinka, no to zanim zapomnę, chciałam Was e, się doradzić w jednej kwestii i zapytać się, co myślicie o tym, żeby wbudować nowy dom dla naszego wyzwania stu dzieciaczków? No bo w tym już, znaczy ten jest okej, jakby jemu nic nie brakuje, ale, no właśnie, ale już w nim chwilkę tutaj mieszkamy, no i zastanawiam się tak, czy może spoko by było jakiś taki powiew świeżości tutaj wprowadzić do naszej serii, no i właśnie wbudować jakiś domek. Myślałam, żeby, jak teraz mamy taki bardziej tradycyjny, to znaczy tradycyjny, taki, no ja się starałam, żeby on był w takim, nie wiem, hiszpańskim stylu, <laughs> nie oceniajcie, jeżeli mi nie wyszło to do końca, no to myślałam, żeby teraz zrobić taki bardziej nowoczesny może, nie wiem, zobaczymy, jakby to wyszło. Dajcie znać w komentarzach, co byście o tym myśleli. Co tutaj się w ogóle dzieje? Ten grzebie nam w koszu, kontynuuj jakieś te jedzenie, które zaczęłaś robić, jak już zaczęłaś robić. I co? Inez, ty sobie tutaj siedzisz wspaniale. Czy ty... O właśnie, weź. <laughs> Zaśnij sobie. Jak Harper się obudzi, to wyciągniemy tort i, i zrobimy jej urodzinki. I jesz to, czy nie jesz to, Puszek? Dobra, je to. Klaus, może ty też byś sobie coś zjadł. O, chodź tutaj, skorzystaj sobie z toalety. Później sobie weź resztki. Xawier. Okej, ty sobie już korzystasz z toalety. Weź może, nie wiem, zdrzemnij się tutaj na chwilkę. A Molly, okej, dobra, ty sobie tutaj dalej gotujesz, wspaniale. Ty jak skończysz jeść, no to możesz sobie skorzystać z toalety. I co? Ojejku, tutaj... <laughs> Tutaj to wanna jest z poprzedniego odcinka. Nieważne, nie pytajcie, jak nie oglądaliście. <laughs> Jak nie oglądaliście i nie wiecie, o co chodzi, to proszę koniecznie nadrobić. I co, Harper, czy ty już tutaj się ogarnęłaś? Yy, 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 weź sobie skorzystaj. A Puszek? Ty w końcu nie skorzystałeś z toalety, to chodź na górę, skorzystaj sobie tutaj. Harper, tobie też trzeba będzie dać, żebyś sobie coś zjadła. E, ale najpierw może zrobimy te urodziny dla Inez, co? Mm, weź tutaj, otwórz. I mamy tort, to, to dajemy tutaj. Pomóż zdmuchnąć świeczki, Inez. Wspaniale. Dobra. I ty tutaj sobie siedzisz i grzecznie czekasz. Cudownie po prostu. Wszystkiego najlepszego, Inez. Oczywiście dajemy jej cechę niezależna, tak jak zawsze. Weź ją tutaj, o dobra, posadź ją. E, dodaj tutaj z powrotem świeczki urodzinowe. Nikt nie rusza tortu. Nikt nie rusza tortu, powtarzam. No, dobra. I chowamy go z powrotem do lodówki. I teraz, moja droga, możesz sobie wziąć coś do jedzenia. Ojejku, a ty jesteś taka śpiąca, to idź sobie spać z powrotem. W ogóle tu tutaj się powinien naładować nam ten kryształ. Tak, jest naładowany. Jak dzieciaki tutaj wybędą do szkoły, to myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby się wybrać na parcelę publiczną, żeby zajść znowu w ciąży, żeby znaleźć następnego tatusia. Lennox do nas dzwoni. Hej, Harp, darling, masz sprawę wrażenie całkiem uroczej. Dobrze, idź z nią na randkę. I przestań do nas dzwonić. Czy w ogóle... Ojejku, nie, chyba nie mamy żadnych tutaj... Jest, mamy granaty, będziemy mogli je połączyć razem z orchideą, która... Yy, no dobra, tak powiedzmy, że wyrosła, ale to spokojnie, tutaj zaraz przyjdziemy i zajmiemy się tą naszą szklarnią. Co się dzieje, Ines? Czemu jesteś smutna? Ojejku, domek lalek ktoś ci zepsuł. Serio? Ktoś dziecku zepsuł domek dla... Nawet nie będę tego komentować. Pracuj ciężej, idź tutaj, weź sobie pozjeżdżaj na zjeżdżalni, to ci się podniesie troszeczkę ta umiejętność poruszania się. No, a później może pobawisz się tutaj w tym domku. Mamy w ogóle już wiosnę w końcu, jeszcze czternaście, jeszcze dziesięć dni mamy do... Ej, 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 stop, stop, stop. Co ty tutaj idziesz robić? Czy ty sprzedałaś to? Dobra, chyba to już sprzedałaś. Weź podlej teren tutaj, o... Weź tutaj podlej teren. Ej, no nie chcę tego robić. Ej, ostatnio też był jakiś taki problem z tą, z tą roślinką, chyba tak mi się wydaje. Weź ją podlej. Nie? A możesz y, wykopać roślinę z korzeniami? Dobra, możesz. To... Nie, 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 nie wyrzuć. Czy my ją... O nie, nie, ja nie to. Ja chciałam ją przesadzić, ja źle kliknęłam. Serio, o matko. Tu nie ma żadnej orchidei. A czy mamy jeszcze jakąś w wyposażeniu? Stop, stop, stop. Tu jest przebiśnieg. Nie, no nie.
Nie gadajcie, że nie mamy żadnej. Ojeju, możemy pójść do Henford on Bagley i tam na tym jakimś straganie zebrać orchideę. Ajajajajaj, czy jest tutaj coś jeszcze oprócz lwich paszczy? Nie, tutaj same lwie paszcze nawet. Ojeju, ale zepsułam. Ale i tak w sumie nic nie byliśmy w stanie zrobić, jak nie dało się jej ani podlać, ani nic, więc może to i lepiej, że, że tak to wyszło. Em, no to co? To może w takim razie e, wybierzmy się teraz już od razu e, do tego Henford on Bagley i być może tam kogoś poznamy, a jak nie będzie nikogo ciekawego, to pomyślałam, że możemy zawędrować sobie do tego nowego miasta, do Nordhaven i tam być może kogoś poznać. No ale dobra, wszystko po kolei. Dawaj tutaj do tego baru u gnoma. No i zobaczymy, czy tam będzie ktoś e, warty naszej uwagi. Dobra, jesteśmy. Tutaj ten gościu jest czarodziejem, ale wydaje mi się, że na razie się z tym e, wstrzymamy. Czekajcie. Eee, kupuj przedmioty, tak? Wydaje mi się, że nie chcę teraz następnego dziecka mieć e, znowu czarodzieja. Bardziej bym się skupiła może na tym, żeby poznać jaką, jakiegoś innego okultystycznego sima, na przykład, nie wiem, wampira albo wilkołaka i jakoś tak spróbowała. E, dobra, co my tutaj mamy? Mamy dalie, dzwonki, fasolki, e, groszek, jagoda, jeżyna, lilia, malina. No ojej. A nie ma orchidei, naprawdę. Przebiśniegi mamy następne, róża, rośliny wiosenne, jesienne, sterlicja królewska. E, nie wiem, czy to będzie potrzebne, ale możemy sobie wziąć e, i hodować. Zestaw hodowli warzyw, owoców. Hmm. No, ja tutaj nie widzę tej orchidei. No dobra, kupmy tą jedną sterlicję. Jeże, jeszcze możemy tutaj, e, tylko właśnie to jest sklep spożywczy, więc tam może nie być żadnych kwiatów. A, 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 ognioliść, nie, wiecie co? Nie ma. Dobra, to nic, to nic, to nic się nie dzieje. E, weźmy sobie, podróżujmy e, i wybierzmy się w takim razie do, do tego nowego miasteczka. Może tam kogoś poznamy ciekawego. Idziemy do tej gliny koty. Albo, albo możemy zrobić sobie tatuaż. Tu też coś jest. Coffee Bon. Ej, tutaj jest chyba jakaś taka kawiarnia czy coś takiego, to może tam się wybierzmy. Dobra, jesteśmy i mega tutaj pada wspaniale po prostu. I jeszcze nie ma tutaj za bardzo żadnych simów. Są tylko ci z tej rodzinki, ale tak to, to chyba nie ma nikogo. Um, mam nadzieję, że ktoś tu się pojawi. Dobra, ktoś... Aha, dobra, to jest Charlotte. <laughs> To jest nasza córka. Serio nie ma tutaj żadnego potencjalnego tatusia? Naprawdę? Ojejku. To był chyba zły pomysł, żeby tutaj przychodzić.
Um, dobra, nie, to może wynośmy się stąd. <laughs> Może się stąd wynośmy i może pójdźmy do tego nowego miasta, które doszło razem z Zakochaj się. To znaczy no, w sumie już nie jest wcale aż takie nowe. E, może pójdźmy na siłownię. O, może na siłowni kogoś spotkamy. Dobra, tutaj mamy jakiegoś sima, ale on jest, e, on jest stary. Wolałabym raczej z kimś e, młodszym tutaj e, poflirtować. Okej, mamy... Ej, mamy panieli. Nie, dobra, nie będziemy go zabijać. Niech już żyje. Tyle, co mu się, tyle, co mu się udało uciec przed nami, no to niech już ma. Niech już ma, niech se żyje. Chociaż czekaj, może fajnie by było ćwiczyć tutaj na dole. W razie gdyby pojawił się jakiś sim, no to od razu będziemy mogli się przedstawić. <gasps> Jest Kiyoshi Ito! Ej, a my w końcu nie zrobiliśmy z nim chyba dzidziusia żadnego. E, wydaje mi się, że nie, że ostatnio... Hmm, z kim ostatnio robiliśmy dzidziusia? Aha, no tak, z Mikołajem przecież robiliśmy dzidziusia. No tak, no to co, to w takim razie... Aha, a tutaj nie ma chyba żadnego miejsca, żeby robić barabara, czy jest? <gasps> Jest tutaj. Dobra, to postarajmy się z nim o dziecko, może nam się uda, bo jakiś czas temu w Oazie Zdrój na siłowni próbowaliśmy to zrobić i w ogóle nam to nie szło, więc, więc może tym razem się uda. Ej, czy wy też zawsze czujecie się tak awkward, jak y, sobie siedzicie i czekacie, aż wasi simowie skończą się postarać o dziecko albo, nie wiem, y, robić barabara i się tak patrzycie na wszystkie strony, bo jakoś tak dziwnie jest <laughs> ich obserwować tam w środku. W ogóle, jejku, jak im długo to zajmuje. <laughs> Nie oceniam, dobra. Popatrzmy się może o, na, na jakieś widoczki tutaj. Deszcz tutaj również pada, wspaniale. Ale w ogóle o, tutaj coś płynie, fajnie, no. <laughs> Skończyliście, już skończyli. Dobra, to chodź tutaj do toalety. O, tutaj jest jakaś toaleta i zrób test ciążowy. Nie, nie jest w ciąży, serio? Ej, spróbuj w takim razie jeszcze raz się z nim postarać o dziedziusia. Dobra, idą jeszcze raz, okej. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Serio, nie jest znowu w ciąży? Ej, no o co chodzi? To może poznajmy się w takim razie z tym simem, z Rahulem Choprą. E, on jest chyba synem burmistrz w Henford on Bagley. I może z nim spróbujmy zrobić dzidziusia. Weź tutaj go, moja droga, oczaruj. O, potem sobie tutaj weź z nim tak, o, po prostu poflirtuj. E, coś tutaj powoli to idzie, no ale dobra. Pochwal mu wygląd. Okej, romantyczny flirt. Um, słodka gadka może zadziała. O, mamy już pierwszy pocałunek, to spróbuj. Uda się, uda się, uda się. Musi się udać. Okej, dobra. Jeszcze ani razu chyba się nie udało nam, ale za każdym razem <laughs> mam takie, że omygy, proszę, żeby to nie był ten pierwszy raz. Dobra, czy da się już? Da się już. Dobra, spróbujcie jeszcze raz. A nie, bo to jest z tym Kiyoshi. To nie, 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 nie. Pocałuj go jeszcze raz namiętnie.
Gdzie ty idziesz? Zostaw tego Kiosiego. Nie, on sobie poszedł, serio? Czemu nie, nie możemy go zawołać? Naprawdę? Ojeju, ale po prostu zauważyłam, że za każdym razem, jak próbujemy poznać jakiegoś tatusia na jakiejś parceli publicznej, wyjść z domu i właśnie postarać się o dzidziusia gdzieś indziej niż w domu, to nam to w ogóle nie wychodzi i ja naprawdę nie mam pojęcia czemu. Jakby, czy to jest wina jakiegoś moda, czy coś, czy jest to po prostu jakiś bug w Simsach? Nie wiem, nie rozumiem, ale no dobra, spróbujmy może jeszcze raz. Tylko widzicie, oni nawet nie chcą się postarać o tego dzidziusia. No ja go mogę wziąć ze sobą z powrotem do domu, ale... Ale nie chcę tego robić za każdym razem. Dobra, dawaj tutaj, skorzystaj. Nie, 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 nie skorzystaj, tylko zrób test ciążowy. I w ogóle dostaliśmy powiadomienie o tym, że Mikołaj ma urodziny, więc wrócimy do domu i... O jest! Udało się! Dobra, fajnie, fajnie. Udało się. No to co? To w takim razie wracamy do domu, zrobimy urodziny Mikołajowi, zajmiemy się troszkę dzieciakami, damy im, żeby poodrabiali lekcje. No i być może zrobimy komuś urodziny. Nie zwracałam uwagi, czy ktoś dostał w końcu jakąś szóstkę w szkole, czy nie dzisiaj. Dobra, to po kolei. Ty, mój drogi, dobra, to sobie jesz. Molly, ty pływasz. Wolałabym, żebyś nie pływała, tylko tak samo wzięła sobie coś do jedzenia. Otwórzmy może tutaj lodówkę i wyciągnijmy, o, ten, tego kurczaka. E, co? Weź tutaj podejdź. Weź podejdź. Xawier, czy ty jesteś głodny? Jesteś głodny, bierzesz sobie już coś do jedzenia. Ty nie jesteś głodny, więc ty sobie odrabiaj lekcje. I Inez, ty jesteś głodna, ale okej, tutaj już sobie bierzesz kurczaka, wspaniale. Ty też sobie weź porcję i ty nie trzymaj dziecko, tylko zrób mu super skuteczną opiekę, a potem jak to skończysz zrobić, no to go postarz. Dobra, i jeśli chodzi tutaj o oceny, no to ojejku, serio, tak blisko i nie ma szóstki. Ajajaj, no dobra, no to wygląda na to, że w, y, jutro, w czwartek y, będziemy... O, jest rozpromieniony Mikołaj. Y, jutro w czwartek y, simowy będziemy robić im wszystkim urodziny pewnie. Weź tutaj posadź go, posadź Mikołaja i od razu nie tracimy czasu, ćwicz z nim leżenie na brzuszku. Molly, ty jak skończysz jeść, to odrób tutaj szybciutko lekcję. Co tutaj w ogóle jakiś syf jest w całym domu? Ja nie wiem. Co ty? O nie, bo ty jesteś wegetarianką, ja cały czas zapominam o tym, przepraszam. <laughs> Ojeju, ale się czuję teraz winna. Jej non stop każe jeść mięso, a ona jest wegetarianką. Ajajaj, jestem po prostu tragiczna. Czy ty z nim ćwiczyłaś leżenie na brzuszku, czy nie? Wydaje mi się, że nie. Puszek, ty też. Gdzie ty masz?
Gdzie ty masz lekcję? To znaczy, no, ten zeszyt do odrabiania lekcji. Znowu gdzieś zapodziałeś? Może na górze gdzieś? Jest tutaj coś, dobra. To masz tutaj do wyposażenia i odrabiaj lekcję. Molly, ty też... Yy, czujesz się zbyt nieswoja? Przecież jesteś pewna siebie. Nawet tego nie skomentuję. Ostatnio ta gra po prostu testuje wszelkie moje granice. <laughs> Czy Harper powinna odblokować bonus sekretna przyprawa? Tak, możesz odblokować ten bonus. Dobra, mamy już prawie szóstą rano. Za chwilkę dzieciaki powinny zbierać się już do szkoły. E, mamy tutaj chyba orchideę. Ojejku, nie, to jest chyba lilia. Ojej, ojej. No dobra, może w końcu uda nam się zebrać tą orchideę znowu. Weź tutaj, e, zbierz cały plon. W sumie i tak się przyda, bo ćwiczymy też e, tą umiejętność układania kompozycji kwiatowych, więc akurat będziemy mieć za darmo te, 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 te bukiety. No, możemy też teoretycznie się jeszcze raz wybrać na ten, na to Henford on Bagley. W ogóle ja to usunę i chyba dam, o, więcej tych pojedynczych, bo jak tamto było jakieś takie zepsute, to ja nie chcę znowu ryzykować, że, że coś by się nam stało z tym. Weź zasiej tą sterlicję tutaj. Ciemiernik, dalia, dzwonek, lilia, nie, przepisnik, sto... o jest, sterlicja, no. Wracając, możemy jeszcze raz się wybrać do tego Henford on Bagley i sprawdzić, czy może tym razem będzie tam orchidea, no i ją wkupić. Teoretycznie, no, no nie powinno nam to zająć dużo czasu, więc w sumie można, e, można sprawdzić, czy będzie. Puszek tutaj ćwiczy sobie, Molly jeszcze dosypia, Xawier, e, ty się kąpiesz, ale wiesz co, tobie bardziej by się przydało, żebyś skorzystał z toalety. Ty, nie, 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 weź tutaj, nie wiem, ćwicz grę w klasę na przykład. E, a Inez, co robisz? Okej, dobra, ty sobie próbujesz korzystać z nocnika. Jak są twoje w ogóle umiejętności? Poruszanie się masz na dwa, myślenie jeden, korzystanie jeden. Chciałabym ci wbić jeszcze w tym odcinku na drugi poziom to korzystanie z nocnika, ale, ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie w praniu. No i chyba tak jak wczoraj poczekamy, aż dzieciaki wybędą do szkoły i dopiero wtedy się wybierzemy sprawdzić, czy będą te orchidee na tym, przy tym stoisku w Henford. Jej! Mamy następny etap, podnoszenie głowy. Wspaniale po prostu. Odeślij uczniów, żeby poszli sami. Dobra, Klaus, tutaj kończ chopać. Ty, moja droga, z nikim nie rozmawiaj. Ty też kończ przygotowywać drinki i ty już sobie idziesz. Super, super, super. No i dobra, chodźmy w takim razie od razu. Pogoda dzisiaj dopisuje. Chodź tutaj, moja droga. Kup przedmioty w sklepie ogrodniczym. Trzymamy kciuki za to, żeby była to orchidea. Jejku, mam nadzieję. Znaczy no, nic się nie stanie, jak jej nie będzie tak naprawdę, no bo przecież nam też może wyrosnąć, ale będziemy musieli no długo czekać pewnie. Yy, już czuję, że pewnie jej nie będzie. <laughs> O, możemy wyfiltrować kwiaty. No i nie ma orchidei. No dobra, no to co? To w takim razie wracamy chyba do domu. Ja bym tutaj może przygotowała kąpiel dla Ojejku, dla Mikołaja. Czy będzie... Aha, dobra, o dziesiątej przychodzi dopiero pokojówka. No, żeby nam tutaj posprzątała, aha, bo i ta umywalka tutaj jest taka cała uwalona i ten nocnik wypadałoby sprzątnąć, więc byłoby spoko. Chodź tutaj może, o, pobaw się w udawanie. Ojej, przestawiłam to. Baw się w środku. No i za chwilkę możemy też zaprosić tego Kiyoshiego Ito, żeby się nim, że tak powiem, zająć. <laughs> Dodać kolejny grób do naszej kolekcji. Okej, Kiyoshi Ito zaraz tutaj będzie wspaniale. Co? Skorzystaj z pomocy. Dobra, podejdź tutaj, bo on pewnie podejdzie do tych drzwi. Może, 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 może pogadaj sobie do rośliny w międzyczasie, jak czekamy, aż tu podejdzie. O, dobra, jest już. Czekajcie, bo ja mam tutaj milion jakichś dziwnych powiadomień. To weź go tutaj. E, przyjazne, <laughs> komplementy, pochwal mu strój. Powiedz, że ładnie wygląda. I tutaj, żeby nie przedłużać, od razu dajemy sobie cheats, e, informacje, kontrol, zmień statystykę i good. I tutaj hopsa minus sto. <laughs> No. No i tyle by było z tego naszego Kiyoshiego Ito. Niestety. <laughs> Ojejku, a teraz się pewnie zlecą tutaj wszyscy simowie z okolicy. Co ty taki zły jesteś? <laughs> Gunnar, co z tobą? Co? <laughs> O co chodzi? Nie podoba ci się coś? To będziesz następny. Co tu nas dzwoni? O, de- serio? Serio? Nie, nie zorientowałabym się, że odszedł Kiyoshi Ito. Naprawdę? <laughs> Ja nie miałam z tym nic wspólnego. E, dobra, i dajmy sobie tutaj tę jego urnę. Gdzież ona jest? Tutaj jest, okej. I fajnie by było, ojejku, dobra, to zajmę się tym, bo ja znowu zapomnę zaraz o tym, żeby dokupić te słupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, starczy na razie tyle. Wpiszmy sobie jeszcze kod B B move objects on. I żeby nam łatwiej było to wszystko tutaj poukładać. O, tak. I teraz tak, ty byłeś tutaj, tutaj następne i tutaj następne i następne. Coraz więcej tych grobów mamy. Cieszy mnie to niezmiernie. To jest jeden z moich ulubionych widoków po prostu w tej grze. <laughs> Albo ogólnie. <laughs> Ej, gościu se poszedł, posprzątał, a nie, nie umył umywalki. Ojeju, to weź ty to też wyczyść. I później może zajmiemy się ćwiczeniem na lóż... na... <laughs> Później zaczniemy się... Ojeju, język mi się plącze. Później zajmiemy się ćwiczeniem leżenia na brzuszku z Mikołajem. No, udało się. <laughs> Chociaż nie wiem, czy zdążymy za dużo zrobić, bo Mikołaj, Mikołaj, jeju, Puszek i Molly za chwilkę wrócą i trzeba będzie zrobić sobie z nimi zdjęcia i, i zrobić im urodziny. O, dzieciaki wróciły. Xawier skończył, ma piątkę.
Eee, Molly też ma piątkę. Wydawało mi się, że ona powinna dostać szóstkę. Tu musiała mieć chyba jakąś, yy, jakieś obniżenie oceny. A Puszek? Puszek ma szóstkę, dobra. Jejku, jaki ty jesteś w ogóle wściekły. Ojojoj, dobra, weź tutaj, e, spróbuj lukru. Albo nie, wiesz co? E, zejdź na dół. Zejdź sobie na dół najpierw, podejdź tu, a ty, moja droga, dobra, ty go odłożyłaś, no to też sobie tutaj podejdź i zrobicie sobie najpierw zdjęcie. Udało się nawet za pierwszym razem, żeby oboje sobie stanęli. E, I zróbcie sobie tutaj kilka zdjęć. Okej, myślę, że tyle wystarczy. I teraz proszę tutaj Puszek na górę, nie ty, nie Xawier, Puszek na górę i wypowiedz sobie życzenie. I jeszcze raz sprawdźmy, kto jest twoim tatą, tak dla pewności. Okej, Don Lotario i ty jesteś bliźniakami razem z Molly. Inez, czy ty masz już w końcu ten drugi poziom? Masz już drugi poziom, okej, fajnie. E, weź tutaj zjedź raz i powinno ci też wskoczyć poruszanie się na trzeci poziom. Zostaw ich w spokoju, wszystkich. Ty odrabiaj lekcje, Xawier też odrabiaj lekcje. E, kogo ty tam, nikogo ty tam nie opłakuj. Puszek, a dobra, ty już nie musisz. A ty, Molly, ty też odrabiaj lekcje, ale to jak sobie zjesz. Jeju, ale <laughs> nie spieszyć się w ogóle, żeby <laughs> zdmuchiwać te świeczki. Dobra, wszystkiego najlepszego, Puszek. I twoją trzecią, ostatnią cechą będzie makabryczny. Okej, możesz być makabryczny. Um, jesteś paranoikiem, jesteś makabryczny, to może damy ci tą e, aspirację ze Strangerville? Wydaje mi się, że będzie do ciebie <laughs> pasować. No i co? I chyba tutaj będziemy e, wyrzucać naszego Puszka z domu. E, ojejku, co ty tutaj? Tu nic nie jest w porządku. No ja wiem, że nic nie jest w porządku. <laughs> Dobra, usuwamy go z rodziny, już go nie potrzebujemy. I jeszcze nam zostało tutaj wywiesić zdjęcie z Puszkiem. Dajmy sobie ramkę białą. No i co? Ja myślę, e, tak, możecie być kawalerzami. Ja myślę, że chyba na tym sobie skończymy ten odcinek. E, troszkę się wydarzyło. W następnym definitywnie urodzimy sobie e, dzidziusia. Jesteśmy teraz, e, drugi trymestr za trzy godziny, no to akurat e, w przyszłym odcinku sobie pogramy, no to przejdziemy przez cały drugi i trzeci. E, pewnie Molly będzie mieć również, również urodziny, Xawier no pewnie też, także jest na co czekać. Ja natomiast będę czekać na Wasze propozycje imion dla naszego nowego dzidziusia w komentarzach. Jeżeli Wam się spodobał ten odcinek, no to koniecznie zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić przyszłych odcinków z wyzwania stu dzieciaczków, ale też z innych serii, które mam na kanale, bądź z budowania w Simsach, lub też z nowej serii z Inzoi, która się pojawiła wczoraj. Tak, tak, wczoraj wpadł odcinek y, pierwszy. No, ale ja Ci raz jeszcze dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!